Cześć, witajcie na kanale Samoloty. Wracamy z serią, w której przeglądam najważniejsze lotnicze wiadomości. A w dzisiejszym odcinku m.in. USA wysyła jasny sygnał Skandynawom. Samolot wpadł w turbulencję, 11 osób w szpitalu. Turecka firma chce wprowadzić w samolotach strefy bez dzieci. Pokazy Radom Air Show 2023 mocno komentowane na całym świecie. Nowe fakty w sprawie wypadku Black Hawka. NASA i Boeing pracują nad nowymi naddźwiękowymi samolotami. Szokujące nagranie uwiecznia katastrofę samolotu z 10 osobami na pokładzie. Zapraszam do oglądania. Amerykańskie bombowce B-2 Spirit niedawno zawitały do Norwegii, co stanowi ważny sygnał dla Rosji. NATO pragnie w ten sposób podkreślić swoją gotowość do obrony krajów skandynawskich przed ewentualną agresją. W ubiegłym miesiącu trzy bombowce B-2 Spirit przyleciały z bazy Whiteman do Keflavik na Islandii. Uczestniczą one w misji Bomber Task Force, realizując loty patrolowe nad państwami NATO w Europie. Celem tej operacji jest demonstracja solidarności militarnej państw transatlantyckich oraz wysłanie jasnego przekazu do Rosji o jedności Europy. Warto zaznaczyć, że B-2 są zdolne do przenoszenia potężnych bomb, nawet atomowych, produkowanych przez USA. Niedawno, 29 sierpnia, dwa bombowce B-2 po raz pierwszy odwiedziły Norwegię. Jest to kolejne ważne wydarzenie w Skandynawii po wcześniejszej wizycie bombowca B-1B Lancer w Szwecji w czerwcu tego roku. B-2 lądowały w bazie Orland, gdzie przeprowadzono ich tankowanie. W trakcie lotu towarzyszyły im nowoczesne myśliwce F-35 Lightning II. Była to próba sprawdzenia gotowości bazy w przypadku ewentualnego konfliktu z Rosją. Warto przypomnieć, że w grudniu doszło do incydentu z bombowcem B-2 w bazie Whiteman w Missouri. Po awarii podczas lądowania i pożarze na pasie startowym cała flota 20 bombowców została uziemiona. Jednak w maju tego roku Pentagon ogłosił ich powrót do służby. Aktualnie wszystkie trzy typy bombowców nuklearnych B-1, B-2 oraz B-52 są gotowe do działania. Wtorkowy lot samolotu Delta Airlines z Mediolanu do Atlanty zakończył się hospitalizacją 11 osób z powodu obrażeń odniesionych podczas silnych turbulencji. Jeden z pasażerów odpowiedział Fox 5 Atlanta o dramatycznych chwilach na pokładzie, mówiąc o dużej ilości krwi i przerażających scenach. Przedstawiciele linii Delta Airlines poinformowali, że na pokładzie maszyny znajdowało się 151 pasażerów oraz 14 członków załogi.
Samolot wpadł w turbulencję, będąc około 65 km od lotniska Hartsfield-Jackson International Airport w Atlancie. Informuje amerykańska Federalna Agencja Lotnictwa. Rzecznik Delta Airlines przekazał CNN, że w wyniku zdarzenia 11 osób zostało przewiezionych do szpitala. Ich aktualny stan zdrowia nie jest na razie znany. Jeden z pasażerów opisał sytuację na pokładzie. Powiedział: myślę, że kilka osób doznało urazów głowy, w tym kilka stewardess. Dodając, że widział dużo krwi i przerażające sceny. Mężczyzna zaznaczył, że on i jego narzeczona są tak przestraszeni, że postanowili kontynuować dalszą podróż samolotem. Naukowcy z Uniwersytetu w Reading w Wielkiej Brytanii wskazują, że w ciągu ostatnich lat zauważalny jest wzrost częstotliwości turbulencji, co może być związane ze zmianami klimatycznymi. Na autostradzie w pobliżu stolicy Malezji w mieście Kuala Lumpur doszło do tragicznego wypadku. Prywatny dwusilnikowy samolot Beechcraft Model 390 rozbił się na autostradzie, uderzając w samochód i motocykl. W wyniku katastrofy zginęło łącznie 9 osób, 6 pasażerów samolotu, 2 pilotów oraz kierowca samochodu oraz motocyklista. Wstrząsające nagrania z miejsca zdarzenia szybko pojawiły się w sieci. Kamery z samochodów, które akurat przejeżdżały obok miejsca wypadku, zarejestrowały moment uderzenia samolotu. Na filmach widać, jak ogromna kula ognia przetacza się przez drogę, a niektórzy kierowcy cudem unikają kolizji. Samolot przewoził pasażerów z wyspy turystycznej Langkawi. Niedługo po starcie maszyna nagle utraciła łączność z wieżą kontrolną i prawdopodobnie chwilę później doszło do katastrofy. Przyczyny tego zdarzenia na razie nie są znane, a władze lotnictwa cywilnego Malezji podkreśliły, że samolot miał pozwolenie na lot, a piloci byli dobrze wyszkoleni i doświadczeni. Więcej informacji zapewne dowiemy się, gdy zostaną odczytane dane z czarnych skrzynek. Ich poszukiwanie trwa. Minister transportu Anthony Loke skomentował sytuację. Na razie nie możemy określić przyczyny katastrofy, śledztwo trwa. Ciekawostką jest, że na pokładzie znalazł się również pilot Ahakir Azwan. Jak poznaje The Straits Times, 13 lat wcześniej Azwan przeżył inną katastrofę lotniczą. Podczas pilotowania śmigłowca w złych warunkach pogodowych uderzył w zbocze góry. Turecka linia lotnicza Corendon Airlines planuje wprowadzenie strefy bez dzieci na pokładach swoich samolotów jesienią tego roku, informuje serwis Euronews. Decyzja ta jest odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie na spokojniejsze podróże, a także naśladowanie praktyk niektórych przewoźników spoza Europy. W specjalnych strefach będą mogły podróżować wyłącznie osoby, które ukończyły 16 rok życia.
Dla wielu podróżowanie obok niespokojnego dziecka może być uciążliwe, chociaż żaden europejski przewoźnik nie zdecydował się jeszcze na takie rozwiązanie. Corendon Airlines planuje wprowadzić je testowo na trasie Amsterdam-Curaçao od listopada tego roku. Miejsce w tej strefie będzie kosztować dodatkowe 45 euro. Przewidziano tam 93 miejsca w przedniej części samolotu. Miejsce te będzie oddzielone od reszty kabiny ściankami i kurtynami tłumiącymi dźwięk. Za każdą dodatkową opłatą w wysokości 100 euro dostępne będzie także miejsce z większą przestrzenią na nogi. Atalay Uslu, współzałożyciel Corendon Airlines, uważa, że wprowadzenie strefy wolnej od dzieci to gest w stronę tych pasażerów, którzy cenią sobie spokój podczas lotu. Dodatkowo rodzice podróżujący z dziećmi nie będą musieli się martwić, że ich pociechy przeszkadzają innym. Warto dodać, że podobne strefy dostępne dla osób powyżej 12 roku życia oferują już niektóre azjatyckie linie lotnicze, takie jak Air Asia czy singapurska tania linia lotnicza Scoot. Testy tych linii lotniczych już znajdziecie na kanale. A teraz z Turcji przejdziemy do naszego rodzimego kraju. Niedawne pokazy lotnicze Radom Air Show 2023 przyciągnęły uwagę społeczności wojskowej, głównie dzięki spektakularnemu pokazowi myśliwca Su-22M4. Radom Air Show to miejsce, gdzie entuzjaści lotnictwa mogą podziwiać niesamowite akrobacje powietrzne i nowoczesną technologię wojskową. Podczas tej edycji polski myśliwiec Su-22M4 zaprezentował niecodzienny pokaz, przelatując po zmroku i używając flar błyskowych. W odróżnieniu od tradycyjnych flar, które mają na celu zmylić pociski naprowadzane termicznie, flary błyskowe działają jak fajerwerki, emitując bardzo jasne światło i głośny dźwięk. Choć takie flary rzadko są używane podczas pokazów lotniczych z powodu rygorystycznych przepisów bezpieczeństwa, Su-22M4 zademonstrował je w praktyce. Ten niezwykły pokaz nie był jedynie atrakcją dla widzów, ale również demonstracją rzeczywistych możliwości taktycznych samolotu. Co więcej, uważa się, że był to pierwszy przypadek użycia flar błyskowych na tak dużej imprezie lotniczej. Oprócz tego widzowie mogli podziwiać tradycyjne flary wystrzelane przez samolot transportowy C-130 oraz imponujący pokaz spadochronowy po zachodzie słońca. Cała impreza została bardzo pozytywnie odebrana oraz skomentowana przez zagraniczne media czy użytkowników na serwisach takich jak YouTube czy Twitter.
Na tych samych serwisach popularny stał się film z pikniku wojskowego w Sarnowej Górze, gdzie śmigłowiec Black Hawk zahaczył o sieć wysokiego napięcia, powodując jej zerwanie i panikę wśród uczestników tej imprezy. Prokuratura prowadzi śledztwo w tej sprawie i ustaliła, kto był pilotem tej maszyny. Jednak z uwagi na trwające postępowanie nie ujawnia tej informacji. Jak informował Mariusz Sidorkiewicz z TVN24, prokurator wraz z ekspertem lotniczym pojawili się na miejscu zdarzenia już po raz trzeci. Chociaż śledczy dowiedzieli się, kto pilotował śmigłowiec, nie przesłuchali jeszcze pilotów ani załogi. Śledztwo początkowo prowadziła prokuratura rejonowa w Ciechanowie, ale zostało ono przejęte przez prokuraturę okręgową w Płocku, która specjalizuje się w wypadkach lotniczych. Głównym celem jest ustalenie, czy doszło do stworzenia bezpośredniego niebezpieczeństwa katastrofy lotniczej. W środę 30 sierpnia Sejmowa Komisja Administracji i Spraw Wewnętrznych rozpoczęła pracę nad incydentem w Sarnowej Górze. Poseł Wiesław Szczepański w rozmowie z TVN-em poinformował, że spotkał się z kierownictwem Departamentu Kontroli Policji. Zapytał m.in. o stan techniczny śmigłowca. Otrzymał odpowiedź, że maszyna jest pod nadzorem prokuratury. Portal natemat.pl podał informacje, które opublikował Krzysztof Brejza dotyczące kosztów naprawy śmigłowca Black Hawk. Według nieoficjalnych danych naprawa może kosztować około 3 miliony złotych. Autor podkreślił, że informacje pochodzą z policyjnych źródeł. Źródła, a dokładniej NASA, podaje, że rozwija naddźwiękowy samolot pasażerski zdolny osiągnąć prędkość 4 Mach, co przekłada się na prędkość aż prawie 5000 km na godzinę. Jeśli ten projekt zostanie zrealizowany, samolot pasażerski będzie dwukrotnie szybszy niż legendarny Concorde i przewyższy szpiegowskiego SR-71 Blackbird. Według NASA nowy odrzutowiec skróci czas lotu z Nowego Jorku do Londynu do zaledwie 1,5 godziny, podczas gdy obecnie trwa to około 8-9 godzin. Jednym z głównych problemów Concordów był głośny huk podczas lotów naddźwiękowych, co doprowadziło do zakazu lotów naddźwiękowych w wielu krajach, w tym USA. Concorde mógł zatem latać wyłącznie nad oceanami, przez co jedyną ekonomicznie uzasadnioną trasą był lot Nowy Jork-Londyn. Jednak od lat trwają prace nad technologią, która miałaby zminimalizować te huki dźwiękowe. Aby przyspieszyć pracę nad projektem, NASA oferuje dwuletnie kontrakty dla firm lotniczych w ramach programu Advanced Air Vehicles Program. Boeing stworzył dwa programy nadzorowane przez Boeinga oraz Northrop Grumman Aeronautic Systems. Zespoły te będą skupiać się na badaniach nad poszyciem, mocą, napędem, zarządzaniem temperaturą oraz materiałami potrzebnymi do osiągnięcia prędkości 4 Macha.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko, a ja zapraszam Was na kanał Tech News, gdzie możecie zobaczyć takie tematy jak Facebook zakłócił propagandę chińskich służb, armia USA bogatsza o 1000 samolotów sterowanych za pomocą AI, a telefony z Androidem w Rosji ze sporymi problemami prawnymi.